9 maja, Dzień Unii Europejskiej, Dzień <clears throat> Europy, dlatego też po 2 latach na wniosek właśnie Jakuba Lewandowskiego, Młodzieżowej Rady Miasta, postanowiliśmy zorganizować wspólnie Paradę Schumana, bo to jest przepiękny dzień, nie tylko ze względu na aurę, ale i też te wartości, które niesie za sobą Unia Europejska. Ja powiedziałem, to są ludzie, którzy często wychowali się już, kiedy byliśmy członkiem Unii Europejskiej. Nie mają na sobie brzemienia pamięci dawnych czasów, jeszcze przed 89 rokiem. Dlatego też dla mnie to jest po prostu niezwykłe, że potrafią się cieszyć, są tolerancyjni dla wszystkich, prawda, nie segregują ludzi, są prawdomówni, radośni, przywiązani do najważniejszych wartości tej cywilizacji zachodnioeuropejskiej. I to jest najważniejsze w tym dniu. Sami widzimy po frekwencji, szkoły wystawiły swoje reprezentacje i mamy też dwie szkoły, które prezentują dorobek Ukrainy, która nie jest w Unii Europejskiej, ale postanowiliśmy włączyć Ukrainę ze względu na aspiracje i obecną sytuację niezwykle trudną i dramatyczną Ukrainy. Także naprawdę cieszymy się z tego.
Barwnie, kolorowo, głośno i widzimy, jak duża frekwencja. Kilkaset osób, które zajęły już połowę ulicy 3 Maja, a korowód nawet nie ruszył. Bardzo się cieszę, że ta inicjatywa wróciła do naszego miasta po 2 latach, 3 latach w zasadzie przerwy pandemicznej. Młodzieżowa Rada Miasta razem z Urzędem Miasta i innymi organizatorami podjęła się organizacji tego wydarzenia. Wydarzenia, które obchodzimy ze względu na to, że 9 maja 1950 roku powstał wtedy pierwotny plan ówczesnej Unii Europejskiej, czyli Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali. Widzimy, że te wartości, które nas łączą, wartości unijne są dzisiaj bardzo ważne, tym bardziej ze względu na kontekst wydarzeń na wschodzie. Widzimy, że ta nasza obecność w Pakcie Europejskim, w strukturach Unii Europejskiej jest niezwykle ważna. Młodzi też to widzą, widzimy, że pięknie się przygotowali, także mamy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
Myślę, że to jest interes nas wszystkich. Tak naprawdę dzisiejsze wydarzenie jest w interesie każdego Polaka, bo my, Polacy, jesteśmy Europejczykami. Mamy do czynienia z Ukrainą i z Wielką Brytanią. Mimo tego, że nie są oni członkami Unii, to Ukraina aspiruje, a Wielka Brytania jest częścią Europejskiej Wspólnoty Narodów. Dlatego też dzisiaj mamy tak szeroką gamę państw i tyle osób. Jestem lekko zaskoczony też liczbą, ale sądzę, że ta przerwa pandemiczna wzmogła tyle energii, którą dzisiaj zresztą widzimy.
No właśnie, ta frekwencja powinna cieszyć, bo to pokazuje, że ci młodzi ludzie utożsamiają się z tą Unią.
Dokładnie tak. Dzisiaj mamy pokaz tego, jaki jest Włocławek. Włocławek, jak mówi hasło naszego dzisiejszego wydarzenia, jest sercem Europy. Włocławek sercem Europy. Pod tym hasłem przeszła dzisiejsza parada i jest tego najlepszym dowodem.
Że jesteśmy zwolennikami Unii Europejskiej.
Tak, dokładnie. Mieliśmy obawy, bo dużo się zmieniało, ale wyszło super, jest naprawdę bardzo kolorowo. O to nam chodziło.
Frekwencja zadowalająca.
Dużo większa niż w 2018 roku. Jesteśmy pod wrażeniem, naprawdę wyszło świetnie. Szkół jest ponad 20, bardzo dużo szkół się naprawdę dobrze przygotowało. Niektóre szkoły mają szansę dzisiaj wystąpić, niektóre szkoły rozłożyły się też z gastronomią, także naprawdę fantastyczny występ.
W Paradzie Schumana uczestniczymy od wielu, wielu lat, wielokrotnie ją wygrywaliśmy, jeździliśmy jeszcze do Warszawy na taką ogólnopolską paradę. Natomiast w obecnej sytuacji prezentujemy Portugalię. Tutaj jest nasze stoisko, dziewczynki. Rodzice przygotowali smakołyki razem z dziećmi, wszyscy się pięknie przebrali, także dobrze się bawimy i uważamy, że takie przedsięwzięcia powinny być naprawdę tutaj kultywowane i kontynuowane rok w rok.
Jesteście już po występach, powiedzcie, co przygotowaliście?
Dziewczynki przygotowały wspaniały występ. Dziewczynki, proszę bardzo.
Przygotowałyśmy piosenkę oraz Dominika przygotowała taniec.
Tak, tańczyłam jazz do piosenki portugalskiej.
Wszystko tutaj, co jest przygotowane, to jest zrobione przez uczniów. Był bardzo krótki czas jakby realizacji, ale wspólnymi siłami sobie wszystko zorganizowaliśmy i pomogliśmy. Mieliśmy też występ artystyczny, który mogliśmy już podziwiać. I to wszystko, co tutaj jest, to jest dzięki naszej pracy uczniom. Bardzo są chętni i no, gdzieś tam, myślę, podróżują i na pewno ta Francja jest im bliska. Jeżeli nie zdążyli, to dzięki może właśnie Paradzie Schumana będą chętniejsi na poznawanie nowych kultur.
Temat був український про лелеку, про небо, ну про Україну так. Wszystko.
Było dużo symboliki, śpiewanie. No, symbolika ogólnie było na przykład o żurawiu, było śpiewanie w sensie takim symbolicznym, unoszenie się do nieba. Wiadomo, taka mająca łapać za serce.
Uważam, że teraz świetna jest taka organizacja właśnie taka, że możemy poznać wszystkie kultury, wszystkie piosenki właśnie związane z każdym krajem. To jest moim zdaniem świetne. Możemy się doedukować też.